Weź i tam zagadaj, bo to jakieś polusy.
Siema. Jesteś z Polski czy sami Ukraińcy?
Ja.
Dobra, siema, siema.
Dobra, cupy nie ma. Ty to może alamka by zrobić?
Ale ty jesteś z Ukrainy czy z Polski?
Polska górą.
A, czyli Ukrainiec.
Nie, Polski jestem.
A, dobra, dobra. Bo tak trochę zaciągasz, nie?
Oj.
To możliwe, że masz jakieś tam pochodzenie lekkie ukraińskie, ale to nie szkodzi. Przecież Polak i Ukrainiec to jak bracia, nie?
Nie. Nie.
Nie no, kurwa, bez przesady.
Nie.
Dziadek jakiś, dzieciak?
Ja jestem Polakiem i dla mnie Ukrainiec to jest jak brat. Ten stary dziad może się wkurwać na te trapy, kurwa, chujowe.
No głos ma? No spróbujemy. Ten dziad to się na flesze będzie wkurwiał, mi się wydaje, albo na jakieś rzeczy typu, nie wiem, niezdefowanie bomby.
No.
To jest jak odkrywanie po prostu potencjału w ludziach, ten Valorant. To mecz to inne charaktery, inne mózgi, inna psychika. I kluczem jest rozgryzienie, jaki to właśnie ma, jaki to ma łeb i jaki ragebait zadziała na niego. To jest psychologiczna zabawa.
Patrz na ten setup, kurwa.
Ej, co to jest w ogóle za trap? Weź to ściągnij, to gdzie indziej się stawia.
No. Nie, to jest dobry, bo jakby Omen tepnął tutaj, no to wtedy go widać, nie?
No nie, ja to się nie znam na tej postaci. Nie wiem, a jak dla mnie nieco głupie.
Nie, nie, nie.
A chuj, zobaczymy.
Nie, to jest dobre.
Ja to gram tylko duelami.
Prosi się Feniks, bo nie mogę nic zrobić.
Poczekaj, bo musimy czekać, aż smoke spadnie. O teraz. Bo to przy smoke'a się nie pikuje, ja oglądam Julę granie, to ja wiem. Jaka ranga? Chłopie, jak ja nawet swojego konta nie mam, ja mam wszystkie konta to od widzów.
Został jeden wróg.
Przecież ja se kurwa troluję. A to akurat to konto ma chyba Irona jakiegoś.
Puszczam dym.
Właśnie nie wiem, czy ten Krystian taki jebnięty. Mi się wydaje, że po prostu jeszcze dzieciur. Taki głos ma. No niektórzy takie mają głosy. Uważaj, może być od lewo. O tam właśnie, no. Tam od respa. Ty Krystian, weź się tak się nie bój, to ja widziałem, jak ci myszka drygła. Musimy być opanowani jak na wojnie. No ziomek, no weź kurwa wyceluj. O Jezu.
Kurwa, no nie prowokuj mnie, kurwa, jak strzelam do nich!
Ty właśnie, mam plus jedno spalenie do dopisania. Za tamten mecz.
Kurwa, było blisko.
<laughs> Se klow wtedy tam spaliłem.
Chodźmy na co?
Dobra.
Niezły troll koleś, kurwa.
Kto troluje?
No tamten, kurwa.
Ale co, ten Krystian?
Strzela, kurwa, kilometr nad głową.
A, że ten. Może on jest jakiś, nie wiem, może jest słaby.
Cypher.
A zobacz, jak on te pułapki stawia, ty. Tak się stawia? Weź no on zobacz. Ja się nie znam na tym.
No nie, tak się nie stawia.
Jak się stawia te pułapki? Weźmy się mu spingujcie.
To jest jakiś troll, kurwa.
Aha, no zajebiście, kurwa, to że takimi ludzi dobiera.
No kurwa, jaki to są dobrze położone pułapki.
Tylko na Omena to są dobre pułapki.
<laughs> Nawet na Omena są
No
A na resztę nie, kurwa.
chujowe.
ale nie widzisz, że oni mają kurwa Tomena w enemy teamie?
No w sumie mają Omena, ale no nie wiem, to ma działać na tego Omena?
To jedynie na Omena zadziała, to ma nam cały dzień pokazać, nie jedną osobę. Cztery osoby, a co najwyżej.
Fleszować tam? Neon, chcesz flesza? Na wejście?
Nie, nie, luz.
Patrz kurwa to pułapkę jaką jebnę.
Okej.
<laughs> Powiedz, że z tych drzwi mogą wyjść, że to się otworzy.
Patrz to kurwa.
Gdzie, kurwa? Ej, no chłopie, a ta pułapka to na chujo tutaj. Powiedz, jak z tych drzwi wyjdą. Ty zobacz, co to jest za pułapka, kurwa, to tak to stawia.
A tamta? No jakby ktoś z tamtych drzwi chciał wyjść.
A jak niby ci stąd wyjdą?
Ja...
O, przecież to się nie otwiera, no chłopie.
Nie wiem. Może jakiś syrek wyjdzie?
Zrotujmy.
Ta, to jest smoke.
Aha, dobra.
Ale głowostrzał. Chyba dzisiaj mam formę.
Nice.
Nice, nice.
Orzeźwienie! Mam spajka.
No właśnie będę o jakiegoś Julesa na razie pytał. Na razie trzeba w miarę normalnego udawać.
Nie, on chodź ze mną, bo raczej wiedzą już i pójdą.
Weź tam się opiekuj tym Krystianem.
A mać jebane gówno! Akurat żebym kurwa wychylił, no.
Spike podłożony.
Dawaj, Krystian. Ty czemu nie strzelasz do niego?
Poczekaj.
No dobrze.
Mam cię! Mój ult jest gotowy.
Omen minus 70, no spokojnie.
Ta, na spokojnie, bo to dwa strzały i on ginie.
Czy mam jeszcze ulta wziąć? Pewnie zultuję.
Co zrobi?
Pewnie ja zultuję jak dednę po prostu.
Pa, ultuje, ultuje, ognia, dobrze.
Ani dziś, ani
Nice, bardzo ładnie.
To dzięki moim pułapkom.
Czy ona... Ty, a co ona niby złapała?
Dobry żart, Cypher.
Ty nie, ale no sobie może kogoś tam złapała ta pułapka, jak on się faktycznie tam tepał, no ale ja nie wiem, jak dla mnie to bez sensu takie pułapki. Ustaw to może tak, żeby to każdy w to mógł wpaść, nie tylko Omen.
Nie no.
O tutaj.
O tak jak, żeby po prostu, bo Omen to najmniejszy problem.
A to niby na co, kurwa? Żeby łapać mszycę z donicy? Do chuja? Weź to, kurwa, podnieś, chłopie.
Jak będą chcieli się tu skampić.
No dobra, niech będzie.
<laughs>
Ej, to jest jak...
No to już lepsze jak wcześniej stawiał na to wejście. Idziemy tam na to C? Dawaj, dawaj. Ja mogę flesznąć.
Na B.
Ja fleszuję i wbijamy. Koło plecy już mamy. A smoke stoi, kurwa, sorry.
Nie zabijecie moich sojuszników!
Kurde. Nie idź do bomby, się na te...
No dawaj Stefan, pokaż teraz.
No brzytwa, dawaj! Oni nam bombę defują.
Aha, dobra, report team.
No a niby czego, jak my bombę podkładamy? A ty sobie chodzisz po spawnie.
No właśnie, wy na mnie, nie, kurwa, to powinniście na mnie zaczekać trochę, nie? Ludzie.
Omen 105, kurwa. Omen od pleców będzie chodził.
O tam? Tam gdzie ten brzytwa?
Ta, ta.
Tutaj są moje pułapki.
Aha, no dzięki za fake info, gości, jak on był kurwa po lewo, a nie od pleców.
Ale ja mówię Omen.
Moja kolej się zabawić.
Ale jaką on tu by był, to by wszedł w te pułapki. <laughs> Aż jak zobaczyłem tą pułapkę, to nie mogę ze śmiechu.
Ja pierdolę, no nie mogę, kurwa. No właśnie, tam były te pułapki na tego Omena.
Chodźmy na C.
Przecież te pułapki nie działają.
Nie, nie ma opcji, że działają.
No właśnie, jak on mógł być na plecach, jak tam... Kurwa.
On nie był na plecach, on stał obok tych wyjścia.
Ej, słyszycie mnie? Halo! Ej! Halo!
No.
No słuchaj, słuchaj.
Słyszycie mnie? Bo mi coś urywa mikrofon, nie? Bo jakieś lagi mam. Nie, bo mówię, że że jakby ten Omen był na plecach, to go te pułapki złapały.
Trochę nie...
No to przecież kurwa my info dostaniemy od Cyphera. Jak on to stawia tam po skrzynkach, no to on się nie tepnie. No głupie, ale śmieszne, o to chodzi. <laughs> Mnie najbardziej rozjebało, jak zaczął Stefan to gadać. I ze śmiechu już kurwa nie mógł.
Feniks, rotuj.
Kurwa, poszedłem i zobaczyłem tą linkę. Jak to wisi.
O tutaj!
Trzeba się popatrzę na te pułapki jebane.
Dobra, ale ten trap, co powstawił Cypher, jest do kitu.
Nie, ale pa, jak ktoś tutaj podskoczy, to dostanie tą pułapkę. Jak będą ze schodów schodzili.
Cześć! Pa! Orzesz wie!
O dobrze! Ej, ja widziałem, jak on w tą pułapkę się wpierdoli teraz ten omen. No w końcu coś te pułapki kurwa robią.
Cypher, daj spike.
Ty ziomek, w sumie, ja myślałem, że ty jakiś pojebany jesteś, ale w sumie widzę teraz sens tych pułapek.
Ja patrzę przez kamerę.
Chodź, bo nam to przegramy na czas.
Zostało 30 sekund.
Dobra.
Właśnie, nie ma czasu. Ej, powiedz, że ten, że <laughs> nie chcesz w pułapkę swoją wejść. Popatrz się tam do góry i powiedz, że ten, że ty to pierdolisz, że nie będziesz przez to przychodził.
Nie, tu pułapka jest za duża.
Cypher 16.
Kurwa, tutaj kolejna! Utknąłem, pomóż mi!
A dobra, ty, ciebie to nie zabije ta pułapka.
Nie no, z dwóch stron jestem zamknięty.
Ziomek, ale to jest wysoko, no przecież łbem nie zahaczysz, kurwa.
Dzieci.
Czekaj. Kurwa, nie... Za daleko.
Co za tro...
Nie, no co ty robisz, ej? Nie no bo...
Za daleko rzuciłem, chciałem, żeby przejść, kurwa.
Ja rozumiem się pośmiać, kurwa, no ale no weź, no nie troluj nam meczu. Dobra, idę wyjebać flesze temu, tej neon czacha, a kolejny bieg wrzucić.
Byśmy to na łatwo wygrali. Chodźcie na C.
Albo nie, w sumie tego Krystiana będę fleszował. On mi się wydaje, że lepszy na razie na flesze. Ej, Neon, ty awczysz? Halo. Ziomek, dawaj na sajta. No dobra pułapka, no, ta w sumie nieco lepsza. Jak na te boksy będą wchodzili, to ich to złapie.
I cudzisnu na platformę.
Robię dymy.
<laughs> Teraz lepsza.
Wielu wrogów na C.
No Krystian, no kurwa, na wejściu się zabili. Nie no, chodźcie z tego C, to jest za duża przestrzeń. Oni snajpy mają, to po chuju.
Rich, puść ją, ona zaraz pułapkę wejdzie. Tu jest moja pułapka.
Gdzie? Ano?
Tutaj.
No co ona ma być?
Chyba jak podskoczą, to ją aktywują. To jest, żeby tam nie skakali po tych schodach.
Przeładowuję.
Po schodach się nie skacze.
To jest takie zabezpieczenie BHP.
Bezpieczeństwo hamuje pracę, pamiętaj.
No właśnie, o to mi chodzi. Żeby ich zahamować.
Zostało 30 sekund.
No.
Nie no dobra, kurwa, my się śmiejemy, a my za chwilę to przegramy. No weź ziomek, normalnie to stawiaj.
Dawaj normalnie już.
Ty, ale w sumie dobra, no my się tutaj coś do tego Cyphera przypierdalamy. A ta Neon to ma 2 kile, ten dziadek. Na duelistę to się...
Czy Neon powinien?
Duelista to już powinien mieć, nie wiem, no z 5 co najmniej, tyle co ja.
Dobra, przez to przejść się już nie przejdą. I od mida też nie przejdą.
Ty postaw tak ten, tak do kąta, przy samej tej futrynie.
Chodźcie na.
<laughs> Poczekaj. Albo trap na tak zwanego Jezusa.
O kurwa mać, objawienie!
Staw czoła strachowi!
Zginął od tego robota.
Uciekaj, Feni.
Gdzie jak tu jest smoke? Czy smoka się nie pikuje?
Spike leży na A.
Ale wiedzieli od nas.
Co?
Wiedzieli od nas.
Co robili?
Wiedzieli,
Ale co wiedzieli?
że ty tam jesteś.
No właśnie.
Został jeden gracz.
Dlatego zginąłem.
Sorry.
Nastroj.
Było tam pułapkę ustawić jak wtedy. To by nie przeszła.
Nie, no ale krzyża postawię i ty zobacz, że się Omen wystraszył. Przecież Omen to jest zły duch.
W sumie no ta. Ty, to dawaj jeszcze raz.
No bo ja cały czas stawiam kratki na kurwa Omena.
Ty, a dawaj ustaw teraz do góry nogami, to szatanistyczny krzyż. To teraz tędy omen przejdzie na pewno, go zbejtujemy.
Czekaj.
Kurwa.
Jest. Muszę lekko poprawić, czekaj.
Szkoda, że ten dziadek się zmutował.
Chodźmy na B.
Nie wiem, czy on się zmutował ten dziadu, czy co, ale coś kurwa.
O, patrz jak jest. O kurwa, rozjebali mi, dobra, Clove, GG. Troll.
Czemu?
Rozjebał mi kurwa punkty.
Clove ci te pułapki rozjebała?
Fotowoltaiczne. Ta.
Czego trolujesz, kurwa, ziomek?
Rejs rozwaliła je
Kurwa. Jak rejs? No przecież ty masz granaty.
granatem.
Przeładowuję.
Ty no, Krystian.
Ale ten granat... Nie no.
Za chwilę będzie zgłoszenie, Krystianie. Proszę się opanować. Ale chłopie, nie wzdychaj mi tutaj, tylko weź nie sabotuj tego Cyphera. On i tak te chujowo te pułapki stawia. No a ty mu tylko utrudniasz zadanie.
Spike leży w strefie odrodzenia atakujących.
Aha, na Tigerbocie mnie dojeżdżają, no to zajebiście, jeszcze mają cheaterów w teamie. Ciekawe skąd wiedzieli, że ja będę wchodził tędy. Jak ja na shifcie szedłem. Zajebioza, kurwa. Weź i Krystian, zgłaszaj. Najlepiej co rundę. Ali wszyscy.
Wiesz co, Cypher, ja nie mogę twoich pułapek rozwalić. Nikt nie może naszej drużyny przeciwnej tylko mogą.
Ty to dlaczego żeś mu w tamtej rozjebał ten krzyż?
Nie rozwaliłem. Rej rzuciła granat, który rozwala. Mój granat tylko zmniejsza ich obrażenia. Na kilka sekund.
Na pewno?
No a po co miałbym Cypherowi utrudniać?
No nie wiem, no teraz jest dużo trolli w Valorancie, ale to już kilku spotkałem.
No to ja nie troluję.
No mam nadzieję, bo to już prawie był guzik na reporcie. To czekamy, aż ten smoke spadnie, bo przy smoke'a się nie pikuje.
<laughs> Ale oni są...
Jak obok, jak to jest smoke? Czekaj, bo jak pikniemy, to zginiemy za chwilę. Cierpliwości. Stój tutaj, osłaniamy się. Ty patrz do lewej, ja patrzę do prawej.
No i widzisz? Tak to byśmy zginęli od tego Omena.
Ej.
Został jeden wróg.
Daj mi się mrusić po broń.
To masz się ulecz na początku.
Zostało 30 sekund.
No!
Co on taki żywotny, kurwa?
Bo miał kurwa tego.
Dobra, dzięki, daj. Nie, no co?
Kurwa!
Został
<laughs> Dobra, na jedno wyszło.
O.
Właśnie, bo teraz jakaś ta klowka jakaś inaczej ona działa, jakieś shieldy dostaje. Ta, poddajemy, jak mamy 3 rundy wygrane. A ja tabelę otwieram, ja klikam na F6. Kurwa, ten dziadek, no ten masny piechu, no kurwa. Gaduelistą ma 6 kili, no naprawdę, to jest powód, dlaczego przegrywamy. Chłopie, weź się skup, no błagam cię.
Pułapki od drzewo rozstawiłem.
Gdzie to kurwa stoi? Ty, ale na te pułapki to można kogoś wkurwić, tylko to musi być taki, wiesz, pamiętasz tego Prodwampa, co on tak cały czas jakieś info gada, takie taktyki opowiadał?
No, no, tak, tak.
To taki by się wkurwił.
No.
Taki, wiesz, taki młody taktyk, taki kurwa, wiesz, valorantowy łeb. Taki, co mu w chuj zależy.
Cypher, podłóż spaj.
Czy smoka nie pikujemy, czekamy.
No Rusi nie ma smoka.
A jak jest za ścianą? O tam za kątem? Jeszcze Omen ma smoki u nich.
Ale u nich omendetu.
No właśnie, to mógł jeszcze smoki rzucić i potem se umarł.
Cypher, podłóż spajka.
Czekaj, bo ja kwiaty oglądam.
Błagam ciebie, podłóż tego spajka.
Dobra, my tutaj go osłaniamy.
Zostało 30 sekund.
Spokojnie. On patrzy, czy pleców nie mamy, no kurwa, daj mu grać. On to chyba jest jakiś z Rediunta, jak on takie pułapki zna na Omena.
Bambus.
Specjalnie pod Omena tak potrafi ustawić pułapki.
Bez podglądania!
No śmiesznie on brzmi. Pierwszy raz kogoś takim głosem spotkałem.
No i przegrana.
Ta, to Irony, Irony.
Dobra, reportujcie kurwa tego śmiecia jebanego.
Ej, no weź kurwa, nie wyzywaj tego Krystiana, no ja pierdolę, no kurwa,
Kogo?
<laughs>
ziomek może i ma 9 kili, ale no weź się odpierdol od niego.
Krystiana, zostaw Krystian, to jest dobra morda.
No właśnie, więc trzeba od razu kurwa zgłaszać i jeszcze od śmieci, że się tam pocisnął.
Ale nie Krystianka naszego.
A kogo, do kogo to było? Do mnie?
Kogo?
<laughs> Nie.
To do kogo? A, tego Cyphera pewnie.
Do naszego Stefana.
Patrz kurwa te dwie pułapki.
Okej.
Patrz, chodź, chodź.
Który kurwa sabotuje grę i ciągle kurwa pułapki rzucą nas kurwa na...
<laughs> Ty, no nie no.
Teraz pułapki na gołębie.
A jakie gołębie? Kurwa, przecież tu gołębi nawet nie ma w tej grze.
Ale jak przylecą, no to już kurwa będą złapane. A myślisz, że dlaczego ich kurwa nie ma?
No może i ta. Ale ja nie wiem, jak dla mnie to chujowe te pułapki. Tak samo to Neon przecież ci mówi. Neon ma taką samą opinię. Ty w ogóle jaka dywizja?
No. Ja?
No, no.
Realnie ogarniam, co to dywizja.
No, no ranga, no. Jaką masz rangę?
Srebro 3.
Dobra, to ja zaraz przyjdę. Jak coś, to się wespnij po tej linie.
Nie da się!
F, guzik F, guzik F. No używaj liny, ziomek, kurwa, tu mam dobrego cela.
Nie da się! Nie!
Jak się nie da, przecież ja widzę, że to jest lina. Aha. Czy to jest jak na tym, jak na... Jak się ta mapa nazywa? Na splicie. O, nice.
Aha, jak oni przeszli przez moje pułapki, kurwa?
Dawaj, dawaj, zabijesz! Nice!
Dobrze.
Oni chyba się wyczulili na moje pułapki, jakoś się kurwa dobrze mijają.
No ma taki głos.
Krystian!
Głos jak robot ma w sumie. Dobra uwaga.
No.
Ej, Krystian, ty cyborgiem jesteś? Bo to masz...
Czemu?
Nie, bo to masz taki głos trochę robotyczny. Wiem, może to jest głupie pytanie, ale... No szczerze się tak pytam. Bo teraz ta technologia to do przodu poszła. To a jej teraz jest.
Nie, nie jestem cyborgiem.
No to dobrze, bardzo dobrze. Ej, ziomek, defuj to! Zabita. Defuj, kurwa!
No przecież on to jest troll jebany, kurwa no.
Ja pierdolę, no gościu, mnie wkurwiasz powoli.
Dobra, Neon, masz reporta.
Trolno!
Ja se kamerę odpaliłem.
No se kurwa pizza odpal śmieciu jebany.
Kurwa! <laughs> Ty, dobra, może jeszcze...
Widzę to ci kurwa pod okiem, kurwa, ma twojej matce zrobiłem. Frajerze pierdolony.
No dawaj kurwa, kozaku, dawaj, dawaj.
Gołębnioku zajebany.
Dawaj, co tam masz jeszcze do powiedzenia, dzieciaczku? Dawaj, dawaj.
Ty kurwo pierdolona, chora na łamliwość kości, kurwo.
Dawaj, mów.
No zamknąć
Mów jeszcze, dawaj, dawaj.
Dzieciaczku palisz, kurwa, na dzieciaka zrobiłeś
mordę, no kurwa,
Dawaj.
metalowy krzywkę Iron Man.
spokojnie do chuja, bo mecza mamy.
Miałeś, frajerze pierdolony.
Dawaj, dzieciaku, dawaj, dzieciaczku, mów jeszcze, mów jeszcze.
Uspokójcie się, po prostu go zreportuj.
No, spokój, spokój. Właśnie, zgłoście tą neon i po problemie. Ziomek, idź, idź. Ty czaj. To jest B.
No to udajesz, kurwa.
Nie, tam mam trapy.
To jest B! Zaraz nas pikną.
No to kurwa przez...
Nie, tam mam trapy.
Nie, to jest na A. Nie czaj. Nie no, C jest czyste. Ej, ziomek, to jest A. Gdzie ty na C stoisz?
Pisa!
No właśnie, a kurwa, neon. Ty, no mi się wydaje, że ta neon też troluje. Wiesz co, Krystian, mi się wydaje, że ta neon i ten brzytwa to są w duo. Się wyzywali tak dla beki, trolują razem. Zobacz, co oni robią. Jeden stawia chujowo pułapki, drugi w ogóle nie zabija. Idzie se na C, kiedy to jest A.
W sumie tak.
Ja im ich zgłosił jednego i drugiego. Jak dla mnie to oni są duo po prostu. Ty, jakby on tu zginął, kurwa, zajebiste by to było. No, milimetry zabrakły. <laughs> Witamy zjebów z Radomia. Tam, gdzie te shity są.
Dobra, skupmy się, to wygrajmy.
O kurwa, <laughs> ale teraz pułapka poszła.
Gdzie ta pułapka? O kurwa! Ej, no co to za pułapki? Kurwa, nie, no naprawdę. Weźcie się pierdolnijcie jeden z drugim.
Reper.
Dobra, będę chodził Krystian z tym, no, z tym trolem drugim.
Są u mnie.
Ty pilnuj Cyphera, a będę Neon pilnował.
Są na A u mnie.
B musi być czyste, bo dobre pułapki położyłem.
Są na A.
Ja właśnie nie wiem, czy on ma modulator, on tak brzmi, jakby używał modulatora, jak jakiś robot gada.
Shiftuj.
Co? Ale po co mam shiftować? Jak oni tak wiedzą, że tu idziemy. No, mówisz do mnie shiftuj, a sam sobie biegasz tym pędem. A to jest jeszcze głośniejsze.
Ale we mnie nie rzucaj.
A to z Fenemi, przecież ja ci pomogłem. Mogę jeszcze jednego.
No czekaj już.
<laughs> No debil. No debil.
Jak debil, kurwa, jak tam enemy stało. Ty może byś dziękuję powiedział. Asystę dostałem za tego killa jednego. No od razu debil, kurwa. A jaki ty miły. Zatrzymaj tą bombę.
GG.
Nie, już czasu i tak nie ma. To i tak by nie było akurat. Ja pierdolę, no. No ale to...
Skupmy się, bo to jest ostatnia runda.
No po co, ale no... No ja wiem, no ale no zobacz, no przecież jak oni są w duo i sobie trolują mecze, no to ciężko jest wygrać. Jak my gramy w zasadzie 3 na 5.
Ale masz mniej fragów, więc o czym ty do mnie mówisz? Co ty trolujesz?
No ale dobra, no ale to chuj w tabelę liczy się game sense, kurwa. Jak ty, chłopie, mówisz, idziesz na C, kiedy bomba jest na A.
Jeśli
No to widać, że ty trolujesz.
No bo robię
Cypher, ogarnij się.
i zdążyłem tam dojść, żeś się wyjebał.
Andrzej, chodź tutaj, jeszcze lepsze są te
<laughs> Gdzie to kurwa stoi? <laughs>
Inaczej po prostu Cyphera. U mnie są jakby co. Na.
Ej, to jest ta, a ten gościu znowu jest na ten, on to specjalnie kurwa robi. Idzie se na tyły i potem się wypierdala jeszcze. Zwykły troll. No smutni ludzie w to grają.
Ty jesteś rozjebany jakiś.
A ja jestem rozjebany, mówi gościu, który kurwa idzie cały czas na inny bombsite, gdzie jest bomba. W sensie idzie na ten bombsite, gdzie bomby nie ma. Bomba na A, a ten se na C idzie. No co ja ci kurwa poradzę? Przecież mam to nagrane kurwa na ten, na medalu mam klipy.
Ta, na płycie kurwa masz zgrane.
Przecież ja to wysyłam do Riotu, ty masz kurwa ziomek bana, więc ja nie wiem, na chuj ty się jeszcze kłócisz ze mną.
No to dawaj kurwa banu mnie, ja pierdolę, chłopie, jesteś taki rozjebany kurwa.
No dobrze kurwa, zapierdolę. Ale chłopiec, ty kurwa, ty se możesz mnie wyzywać, ale jak ci przyjdzie ticket od Riotu, to się kurwa skończy. Se już nie pograsz, bo to ban będzie sprzętowy.
No to życie. To życie. Życie.
No,
Ty
Cyphera też.
siema.
już